Sprawdzimy, czy teraz zostawisz łapkę w górę, zanim odpalę najnowszy odcinek. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Klikajcie teraz, drodzy widzowie. Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będziemy oglądali sobie nową postać i mało tego, że to będzie nowa postać, to jeszcze zobaczymy ją w prawdziwym życiu. Będzie to Bellhead, yy, a dokładniej w tym pojedynku będzie Siren Head przeciwko Bellhead. To jest tylko nowa postać, nie wiem, być może nawet źle to czytam, sorki, mój angielski zawsze był taki średni poziom, yy, więc w każdym razie już chyba tutaj na samym początku filmu ta postać się zbliża, pewnie potem wystąpi jeszcze z innymi postaciami, w sensie będzie rywalizowała przeciwko inne postacie, więc oglądajcie do końca, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, to jest bardzo ważne. Ten czerwony przycisk, jeśli jest on szary, to jest bardzo dobrze, jeśli on się świeci u ciebie na czerwono, tam na dole, to jest źle. Kliknij, zmień go na szary przycisk, link w opisie do filmu, na który reaguję i zaczynajmy. O, zobaczcie, jak on wygląda, taki bardziej biały. Aha, i ma tutaj dzwony, czyli bell to pewnie chodzi o jakiś dzwonek, coś jingle bell, jingle... Ty, no dobrze, dobrze, chyba tak, nie wiem, tak sobie skojarzyłem. Okej, zobaczmy. Dobra, czyli to by było tyle z Siren Heada. Jak on wygląda, ten Bellhead, jingle bell... A dobrze, dobrze chyba myślałem. Okej. A tu Siren Head przeciwko Godzilla. Kurde, jeszcze jakiś laser biały, takie oślepienie. No mocny tutaj pojedynek się zaczyna. Mocne postacie już są na samym początku odcinka, widzowie. Okej. Okay. E, co to? Dlaczego tutaj wzięła udział trzecia postać, czyli ten... Nie wiem, jak ta postać się nazywa. Thomp, Gomp, nie wiem, jakoś tak. O, takiego Siren Heada to jeszcze nie widziałem. Ej, no Godzilla pokonuje każdego. Ciekawe, czy ten Bellhead też będzie za chwilę i czy... E... Ej, dobra, Godzilla ma takie moce, naprawdę? Spójrzcie na to. O, to co to za postać z kolei jest? No dobra, ten, ten dźwięk to był trochę dziwny. S- Siren Head latający. Oh my god. Dobra, nieźle. A to... O, dobra, to jakiś taki... <laughs> Nie będę mówił, skąd on by przyszedł, taki cały czerwony z kolcami. Każdy pewnie wie, o co chodzi, ale nie, nieważne, nieważne. Ło, a to co? Dobra, nie, ja to lepiej się... A nie, lepiej nie, jednak nie musiałem tego ściszać. Okej, dobra. Baby Siren Head. Ej, dwie, trzy postacie naraz! Megafon się nawet, nawet znalazł. Ej, dobra, przecież Godzilla jest niepokonana, no zobaczcie. Ona wygrywa dosłownie z każdym. Co jest grane? E, zaczęła nagle tutaj Mario wypuszczać. Znaczy to nie jest Mario, ale taki dźwięk jakby z Mario. Okej. Nieźle, <laughs> nieźle. Co się dzieje? O, to teraz był Mario już chyba, no. Teraz chyba był Mario. A to co to? Siren Head w postaci ducha. Ale też pokonany przez Godzillę. E, a tu jakaś Siren Head, który wypuścił z buzi Cartoon Cata. Oh my god. Aha, i tutaj sobie Godzilla zdepnęła. Ona jest niesamowita. A tu jakiś lewitujący Siren Head. I też normalnie, patrzcie, cały przypalony się stał.
Okej, a tu jakiś taki, no, duchowy trochę, z kiblem na głowie. Nieźle. E, co? I w końcu, naprawdę po takim czasie zostało pokonane. Ej! W jakim miejscu to się odbywa wszystko teraz? Patrzcie, na jakimś lotnisku. Aha. Co? Aha. O co tu chodzi? Dlaczego jest Siren Head? Siren Head sobie wyskoczył na jakiś e, samolot i sobie leży na nim. Co on jakiś na wakacje odlatuje, czy o co chodzi? Ale czajcie mieć takie moce jak Siren Head, móc, móc tak wysoko wy... Aha, dobra. To ten, ten, ten Siren Head spowodował wypadek. Jezu. Trochę się zląkłem, to było dziwne. Okej. Nie, to ja to przesuwam od razu, bo tutaj to są takie momenty, które no, nie mają zbytnio sensu. Okej. Najlepszy Lighthead przeciwko Siren Head. No, tą scenę widziałem już kilka razy. Miał być pojedynek, a skończyło się ślubem. No, ciekawe, ciekawe. Okej. Patrzcie, zaraz Siren Head wróci do niego. Ta. A, to było dziwne. Good Lighthead versus Siren Head, tak? Versus Siren Head, tak, tak, tak. Czyli dobry Light... No. Dobry, bardzo dobry. Noob Lighthead versus Goomba. O, to jest Goomba. E! I przegrał Lighthead, bo nie zna... Jak taki Lighthead może przegrać taką małą postać? To jest dziwne. Ej, bo nie wiem, czy to nie będzie... No właśnie, tak myślałem, wolałem to ściszyć. No, już był ten dźwięk. No jejku, po co tu jest takie coś podstawione? Good Lighthead versus Siren Head. Good, no to jest... To nie jest go, good jako dobry, tylko że jako taki najlepszy chyba, no. I najlepszy z najlepszych. Ło, a tu podpalająca godzina. Ojku, przepraszam. No i po Lightheadzie. Czy tutaj wygra ogień, czy światło? Zobaczmy. Dobra, jednak chyba ogień przezwyciężył. A myślałem, że światło, bo jak już tak daleko ten Lighthead przeszedł, no to Good Lighthead versus Godzilla. I ten pewnie wygra, zobaczycie. A on se przechodzi i zaraz y, Godzilla dostanie cios. No właśnie. Tak myślałem. Tak właśnie myślałem, że się tak wydarzy.
Is abandoned town in Belgium. People leave this town twenty years ago.
Okej, to jest do przewinięcia ten moment.
There was an accident with the Trev creatures.
To są jakieś historie związane z postaciami.
All the Trev
To już słuchaliśmy sobie kilkukrotnie, więc... O, ale tu możemy zobaczyć. Hulk jako Siren Head. Siren Head jako Hulk, o tak.
Co jest? Z kim ta postać się zmierzy? Aha, z Cartoon Catem. No i Cartoon Cat został ogłuszony. Nieźle, nieźle, dobra. Hm. Lo, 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 lo. Patrzcie, Siren Head w wojsku. <laughs> Jako czołg. Czołg, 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 czołg. Carton Dogu. Nie no, Sonic wygra sto procent. Co to jest za cios ze strony Cartoon Doga? Masakra. W ogóle ten Sonic wygląda jak taki z Lego. Widzicie te buty jego? Takie, takie dwa klocki ma u góry. Znaczy na tym. O dobra, to, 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 to ja muszę ściszyć, bo... Ale, a nie. Patrzcie, tu Siren Head z piłą na głowie, ale on zostanie zjedzony. No to, to nie, nie, nieźle, nieźle. Takie trochę nielogiczne. Chociaż z drugiej strony to Cartoon, Cartoon Dog, on jest mocny. O, to jest chyba Traffic Lighthead, tak mi się wydaje. A ten z lewej nie mam pojęcia. Jeśli wiecie, jak on się nazywa, możecie napisać w komentarzu na dole. Ty, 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 ty. O, już, no to jak już taka pioseneczka, to wiadomo, że będzie to Girl Sonic. Ole kopnięcie, oh my god. Nie no, to coś musiało, jakieś sztuki walki trzeba musiałoby trenowane być. <laughs> O nie, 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 to, to do ściszenia, bo ten dźwięk tutaj jest nielogiczny i on jest taki dosyć, no nie wiem. A nieważne zresztą. W każdym razie jak coś, ja zdaję sobie sprawę, że to wszystko jest dobrze zmontowane, nie jest to na serio. Ale oglądając przy założeniu, że jest to na serio, wtedy jakoś tak lepiej się troszkę to ogląda. Mi się wydaje przynajmniej, ja tak mam. Ole cios! Ale chyba nie był taki kończący. Jakaś meszka mi tu lata. Dobra. Nie gadaj, że ten Sonic przegra. Serio? Przegrał! Z taką szafką na głowie. Co jest? O, tutaj mamy Yellow Sonika. O, tu zdenerwowanego Lightheada, bo jest taki cały czerwony aż. Ale nic z tą złością nie zrobił. Nic, zupełnie nic. O, karton. To jest najlepszy Sonic spra- Nie, on przegrał. Znaczy najlepszy dla mnie, bo mi się tak te kolory podobają. To jednak nie najlepszy. Przegrał. Przegrał. I on się teleportował, ten Cartoon Dog prawie przed chwilą. Oh my god.
Heh. No i przegrał. Ru, ru, ru. La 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 la. O, ale zamach, o gościu. O gościu, co tu się działo? Ej, czekajcie, ja to jeszcze... A, w sumie... Przewijam do jednego momentu, widzowie, bo tutaj już te pojedynki będą się mniej więcej po, po ten... Ponawiać. Patrzcie to. Siren Head versus Slenderman. Jakiś o nim nagrywałem w prawdziwym życiu.
Don't say the word.
E, co to? Nie, on tak nie powiedział jak coś. No tak nie powiedział, dobra. I tego nie było jak coś. Okej, to będzie na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie kanał, link w opisie do filmu, na który reagowałem. Na razie, cześć. Puu!